Dzień dobry, nazywam się Paulina Gieniec, jestem instruktorem Noble Lashes. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pracy w trudnych warunkach letnich z klejem. Bardzo wiele kursantek pyta mnie, jak sobie poradzić z klejem latem. Oczywiście nie jest to łatwe, natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że każda nasza aplikacja musi być trwała, żeby nie było reklamacji. Dlatego warto zaopatrzyć się w kilka klejów i dobrać sobie klej odpowiedni do naszych warunków panujących w pomieszczeniu. Moim zdaniem z klejów Noble Lashes najbardziej uniwersalnym klejem, który sprawdzi się praktycznie w każdych warunkach, jest klej Noble. Klej Noble jest bardzo fajnym klejem, nie jest za gęsty, nie jest za rzadki. Lubi, jak jest chłodno lub jak jest ciepło. Warto go posiadać, gdyż gwarantuje nam, że każda nasza aplikacja będzie piękna, ładna i długotrwała. Mam dla Was świetną poradę. Pracując z klejem latem, aby dłużej nam posłużył, żeby też nie wymieniać często jego kropelek, warto tą kropelkę zrobić nieco większą. Sprawdzonym sposobem na radzenie sobie z klejem jest po pierwsze odpowiednie jego przechowywanie. Służą nam do tego odpowiednie woreczki termoizolacyjne, które zatrzymują zimne i ciepłe powietrze i dzięki temu klej zachowuje swoje odpowiednie właściwości. Kolejnym bardzo fajnym przedmiotem, który pozwoli nam zachować odpowiednią konsystencję kleju, jest taki oto pojemnik, w którym możemy umieścić klej nawet kilka sztuk. Dzięki temu nasz klej nie będzie narażony na żadne warunki atmosferyczne typu za zimno, za ciepło. Poza odpowiednim utrzymaniem kleju w odpowiednim pojemniczku bądź też woreczku, ważne jest też to, żeby dobrać sobie klej do warunków panujących w naszym pomieszczeniu. Aby to zbadać, potrzebujemy użyć, właściwie zerknąć na taką stację pogody, dzięki której widzimy, jaka jest temperatura, jaki klej do tej temperatury będzie nam najbardziej odpowiadał oraz wilgotność. Jest to niezwykle istotne, ponieważ dzięki tej wilgotności klej nam wiąże. Teraz w okresie letnim bardzo ważne jest to też, aby ta wilgotność oraz temperatura nie były za duże. Na przykład warunki klimatyczne, które wskazane są na tej stacji pogody, są idealne do pracy, czyli dwadzieścia dwa stopnie około i około pięćdziesiąt procent wilgotności. Klimat panujący latem, mianowicie dość wysoka temperatura oraz dość niska wilgotność, troszkę nam przysparzają problemów, mianowicie nie wiemy, który klej odpowiednio będzie nam pracował. Musimy sobie z tym poradzić. Warto posłużyć się lash coolerem Noble Lashes, który nam po pierwsze ochłodzi troszeczkę okolice pracy, a poza tym sprawi, że podsuszymy naszą aplikację. Użycie lash coolera z Noble Lashes jest bardzo przyjemne zarówno dla nas, jak i dla klientki, ponieważ wiaterek, tak, który wydobywa się z niego, Bardzo pomaga w odparowywaniu kleju, w jego przyschnięciu i trwałości aplikacji. Mam dla Was jeszcze bardzo fajny pomysł na to, aby sobie podkręcić wilgotność w gabinecie. Oczywiście latem niestety nie jest to wysoka wilgotność, taka naturalna. Możemy do tego użyć bardzo fajnego urządzenia, jakim jest e, Nano Mister z Noble Lashes, który po otwarciu wytwarza nam taką specyficzną parę. Możemy sobie spryskać dookoła przestrzeń, która pozwoli nam, aby aplikacja była jeszcze bardziej trwalsza, tak? Klej bardziej zwiąże. Dzięki temu klientka będzie zadowolona i będzie na długo cieszyła się rzęsami, które jej zrobiłyśmy. Jeżeli pomimo moich rad nadal macie jakieś pytania, tak, wątpliwości dotyczące kleju, dotyczące ich wiązań i pracy z nimi, jestem do Waszej dyspozycji, możecie do mnie napisać i mam nadzieję, że razem uda nam się wybrać najlepsze rozwiązanie po to, aby Wasza praca sprawiała Wam więcej przyjemności i Wasze aplikacje były piękne, trwałe i służyły klientkom jak najdłużej.